Na mnie mówią król Helu. Dbam o to miasto. Zawsze dbałem. Ziemia ma pozostać w jednym kawałku. Nie chcę, żebyście się szarpali na moim grobie.
My byliśmy umówieni na podział spadku z ojcem na długo zanim umarł.
Co, zapomnieliście, że mieliście brata?
A gdzie ty, kurwa, byłeś, jak ojciec był żywy?
Ojciec zmienił testament cztery dni przed śmiercią.
Ty się średnio dogadywałeś z dziadkiem, ja go widziałam dwa razy w życiu. To jakim cudem to wszystko jest na mnie zapisane?
Z dziadkiem ciężko trafić.
Przed sądem gramy idealną rodzinę, która dba o przyszłość swojej ukochanej córki, rozumiesz? Bez tego spadku moja firma zdechnie w ciągu miesiąca. Nie wiem, czemu ojciec tak zrobił.
Ojciec był jaki był, ale obiecał nam coś.
To ile jest tego długu, co?
Chłopaki mówią, że ciało jest bez głowy.
Ja się zawodowo zajmuję wyciąganiem z ludzi informacji, których nie chcą mi przekazać.
Ta ziemia jest cała we krwi. Zawsze była.
Nikt nie jest samotną wyspą.
Scheda. Nowy serial. Od dwudziestego drugiego sierpnia na platformie H B O Max.